Hejka, ja jestem Olcia, a w dzisiejszym odcinku nie będę grała, ale będę rozwiązywała quizy. Tak, nie przesłyszeliście się, będę robić quizy na stronce samequizy.pl. To będzie taki specjał za to, że mama, nie teraz, no.
A za ile?
Za niedługo nagrywam, idź.
No to ci powiedziałam, coś źle pokazać.
No już, idź. Nieważne. Zaraz, no, tak. Więc bardzo wam dziękuję, że wybiliście te 20 subskrypcji, bo naprawdę ja często nie robię filmów, a te miłe komentarze i w ogóle to widać, że wam się podobają filmy, więc spróbuję zrobić je jak najczęściej, ale nie ten, no. Dobra, nieważne. Robimy quiz. Co my tu mamy? Że jest w tobie magiczna iskra. Bla, bla, nieważne. Idź na zakupy i sprawdź, jaki typ miłości pasuje do ciebie. Ale czy będę mieć... O! Dobra, to mnie bardziej interesuje. I tak na pewno się pojawisz tutaj, bo chcesz wiedzieć, czy zgadnę, czy będziesz miał świadectwo z czerwonym paskiem lub z ciekawości. Nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczynajmy. Czy radziłeś sobie dobrze na zdalnych lekcjach? Nie. Dobrze. To tak, czy zależało ci na dobrych ocenach? No tak nie bardzo. Zależało mi, żeby chociaż ta ocena nie była poniżej trójki. Ale tak to chyba tak. Czy przykładasz się do tego, co robisz? Przykładam się do tego, co robię, tylko wtedy, kiedy mi na czymś zależy. O, to jest prawidłowa odpowiedź. Dobrze. Ściągałeś kiedykolwiek na sprawdzianach kartkówkach? Nie, jeszcze nie. <laughs> Jeszcze. Nie no, nie wiem. Nie no, nie. Ale no, nie ściągałam. Jak na razie. Jestem dopiero dzieckiem, tak? Poza tym, jakbym ściągała, matka by się dowiedziała, to by było źle. Ale cóż. Tak, no. Co my tu mamy dalej? Byłeś aktywny na lekcjach i odpowiedzi zawsze dostawałeś pozytywne oceny?
O, czasami byłam aktywna, a z oswojeniem dostawałam przeciętne oceny. Tak. Tak może być. Czy po powrocie do szkoły musiałaś szybko poprawiać oceny? Nie. Nie poprawiałam jeszcze żadnych ocen. Gdy na stanach zawsze poprawiałam, a nie w szkole akurat wróciłam. Dobra. Uważasz, że nauka w szkole jest potrzebna? No właściwie to tak, bo właściwie jakby na przykład nikt się nie uczył w szkole, to by nikt nie umiał czytać i albo pisać i to by nie było sensu, więc myślę, że tak. Miałeś kiedyś już świadectwo czerwonym ten paskiem? Miałam tylko jeden raz w życiu i wątpię, że to się powtórzy, bo na moje oceny to chyba nie. Jak myślisz, będziesz tym wyróżnionym uczniem i zdobędziesz świadectwo z czerwonym paskiem? Nie. Haha, nie będę mieć. Na 1000%. Ale cóż. Kalambury, nieważne. To tak. Tu kategorii. O, YouTube, to może być ciekawe. Wybierz jedzenie, sprawdź, gdzie czy to będziesz sławna na TikToku, czy na... Boże, nie chcę być sławna na TikToku. Zaplanuj wymarzone wakacje z youtuberami. Nie. Nie, to nie. Jak dobrze znasz Niki Tutorials, ja na tej Niki nie znam w ogóle. Tylko prawdziwy fan Friza? Nie, nie jestem fanką Friza. Nic innego tu ciekawego. Mama, zaraz kończę, no. Dopiero jest 5 minut odcinka.
Dobrze. A to ty nagrywasz?
Nie, nagrywa Święty Duch.
A, to bo zaraz skończę, że przyjdziesz, dobra?
No, przyjdę. No, nieważne. Więc tak. Co my tu je... Nie, tu ten popularny jakiś sobie wezmę. O Jezu. Tu. Nie może Team X, nie, same głupie. Quizy osoby. O, osobowości. To by mogło być okej. Jaki kolor oczu ma twoja dusza? Co? Twoje ciało czy umysł? Co bardziej potrzebuje wakacji?
Umysł. Zdecydowanie. W której porze roku mógłbyś żyć już na zawsze? Ten quiz by w sumie ciekawy. O, tak, ten quiz jest najlepszy. Jaką grę lubię grać? Dobra. Twoja ulubiona gra jest z gatunku. To nie, ubieranek na pewno nie, nie, sportowy też nie. Symulacje, bardzo kocham symulacje, ale chyba nie. Platformówek, survivalowe. Ja lubię symulacje i takie survivalowe. Platformówki w sumie. Nie wiem. Takie, bo Minecraft jest taką w sumie grą też survivalową, ale ja nie tylko Minecrafta nie lubię. Jaka by tu, nie wiem. To albo to. Dobra, dam survivalowe. Niech będzie. Twoje ulubione grze większe znaczenie mają umiejętności, czy wiele zależy od szczęścia? Właściwie to skill, bo jak w Minecrafcie nie umiesz wielu rzeczy, to tak naprawdę nie wiem, po co w niego grasz. Bo w Minecrafcie na przykład trzeba craftować i w ogóle. A od szczęścia to co? Zrobisz kill i przez szczęście? Nie. Skill. Myślę. Czy twoje ulubione grze można kupować? Boże, nie tylko nie Fortnite! Nienawidzę Fortnite'a. Mniejsza. Iloma różnymi postaciami można grać w swojej ulubionej grze? Postaciami można grać... Można grać jedną postacią. Nie jedną. W twojej ulubionej grze można stosować kody. Właściwie to w Minecrafcie chyba można. Nie wiem. Dobrze, nie. Bo właściwie jak się gra na survivalu w Minecrafta, to chyba kodów się nie używa, żeby nie wiem. Niedługo jesteś fanem swojej ulubionej gry. Kilka lat. Dobra, czy w twojej ulubionej grze występują nadprzyrodzone postacie? Właściwie to tak. Czy w Minecrafcie jest jakaś... No właściwie tak, bo na przykład creeper, nie? Albo jakiś zombie, no to tak. Jaki jest główny cel w twojej ulubionej grze?
Właściwie to albo to, albo to, czyli zbudować swój świat, albo stawać się coraz lepszym. Myślę, że zbudować swój świat. Czy oglądasz jakichś youtuberów lub streamerów, którzy nagrywają filmy o twojej, no tak, ulubionej grze? Jeśli tak, to kto jest tym moim... Nie.
Olusia.
Nie teraz nagrywam! Idź! Boże, czemu wszyscy mi przeszkadzają? Mama, teraz ciocia, dobra. To tak. Nie, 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 ja ich nie oglądam. Ktoś inny. Jesteś dziewczyną czy chłopakiem? Dziewczyną. Ja nawet tej gry nigdy w życiu nie pobrałam. Ona jest chyba nawet płatna, albo nie, nie wiem. Ale co? Ile to trwa już? A, 9 minut. To jeszcze zrobimy sobie jakiś quiz. Dobra, kategorie osobowości. Bo takie są ciekawsze. Czy zdobędziesz zaufanie Szczerbatka? Nie oglądam. Jak się to nazywa? Jako swoić smoka? Albo jakoś tak. Ale nie oglądam tego. Ale dobra. Czy mógłbyś zamieszkać w Hawkins? Nie pytam. Nie wiem, co to jest. Jestem naprawdę takim... Dużo nie rozumiem rzeczy. Jaki rodzaj elektrowni napędza twój mózg? Co? Czy w życiu wybrałeś dobrą drogę? Co to są za dziwaczne quizy? Co powinnaś założyć na imprezę urodzinową? Nie pytam. Oni będą mi normalnie kazać ten, co mam ubierać na jakąś imprezę urodzinową. No to super. W jakim stanie co? Jest... Okej, nie pytam. Na podstawie pytań o związki spróbuję zgadnąć, ile masz... O! Dobra, czy byłeś w związku? Czemu to są takie na początku dziwaczne i trudne pytania? Idę już stąd, nie podoba mi się to jest. Nie chcę pytać o prywatne rzeczy, które jeszcze nagrywam. Czekaj, troszkę może podgłośnię. Wybaczcie, nie zrobię tego. Jak będzie dużo łapek, to tak. Jak będzie 10 łapek, to w ogóle wtedy tak. O, zgadnij mój wiek, dobra. Czytaj wyraźnie oraz płynnie. Płynnie nie, ale wyraźnie też nie, bo ja mam wadę wymowy i seplenie i... Ale, znaczy słowa to ja czytam tak jakoś bardzo szybko nie. Ale nie, ale no nie wiem. Oczywiście, że tak, dla mnie to bułka z masłem. Potrafię jednak czasem, zdarza mi się pomylić, czytając. No w sumie to tak trochę umiem, gdyby nie moja wada wymowy, byłoby jeszcze lepiej, ale...
Serio? Okej. Znaczy, okej, dobra. To tak. Potrafię czytać, ale nie czytam wyraźnie, a tym bardziej nie płynnie. Potrafię jednak czasem zdarza mi się pomylić, czy oczywiście, że tak, dla mnie to bułka. To drugie raczej. Wolisz czytać samodzielnie, czy słuchać audiobooka? Wolę czytać, szczerze wolę samodzielnie. Audiobook jest taki bardziej, audiobook jest taki bardziej dla leniuchów i ja jednak wolę czytać samodzielnie, bo to jest, tak, to mi sprawia większą frajdę. Znaczy ja nie lubię czytać, ale jak lubię, jak czytam coś, co jest w moim stylu, coś takiego bardzo ciekawego. Nie umiem zdecydować, czasem lubię posłuchać audiobooka, a czasem czytać samodzielnie. Wolę raczej słuchać audiobooka niż czytać. Nie lubię ani czytać, ani słuchać, ani słuchać audiobooka. W sumie trochę to, a trochę to. Czyli ostatnie i te, ale chyba to. Kładziesz palec pod tekst, gdy czytasz? Właściwie to nie. Nie, ja kiedyś tak robiłam, teraz tak nie robię. Tak, dobra. Jaką czynność wykonujesz podczas czytania? Czemu to są od ten? Słucham muzyki, siedzę lub leżę, piję herbatę lub kawę, piję lub jem. Chyba siedzę lub leżę, zdecydowanie. W takim razie jak ci idzie z pisaniem? Świetnie, umiem pisać nawet z zamkniętymi oczami. Mówiąc szczerze, nawet dobrze, ale zdarzy mi się, że napiszę coś nie tak, jakoś mi idzie z tym pisaniem, jeszcze nie potrafię pisać. Tak. Nieważne, dobra, to tak. Właściwie zamkniętymi oczami to trochę umiem pisać, ale to nieważne. Właściwie ja piszę okej, tylko ja piszę tak niestarannie, bo mi się w ogóle nie chce pisać starannie. Chyba że muszę na przykład napisać jakieś wypracowanie, coś, to piszę starannie. I jak pisałam jakieś wypracowanie, nie zdarzyło mi się pomylić. Jedynie nie zrobiłam to, dziwacznie napisałam jakąś literkę albo coś. Ale tak to chyba może to, może to, albo to, nie wiem.
Właściwie jakoś mi idzie z tym pisaniem, bo tak. Pisząc robisz błędy ortograficzne? Tak, zdarza mi się to bardzo często. Zdarzy mi się jednak, staram się jak tylko mogę nie pisać z błędami. Popełniam błędy, ale bardzo rzadko. Jestem bardzo dobry w ortografii i nie piszę z błędami. Zależy. Ja, jak są dyktanta, niestety najlepsza nie jestem, bo ja jednak wolę coś przepisywać, ale jak coś piszę normalnie, to ja zazwyczaj nigdy nie robię błędów ortograficznych. Chyba że to jest jakieś bardzo takie dziwne słowo, którego się nieczęsto używa. To tak, to popełniam. Bardzo dobra nie jestem w ortografii, ale popełniam błędy, ale bardzo rzadko, tak. Powiedzmy, że tak. Piszę, że góra pazurem, czy raczej jak łabędź z piórem? Zdecydowanie jak kura pazurem. Można powiedzieć, że w połowie piszę jak kura pazurem, a w połowie jak łabędź piórem. Raczej jak łabędź piórem, moje pismo jest piękne i czytelne. Jeszcze nie umiem pisać. Myślę, że to, bo czasem piszę ładnie, a czasem jak kura pazurem. Więc myślę, że to. Potrafisz się doczytać ze swojego pisma? Nie czasem, <laughs> bo ja naprawdę czasem piszę jak kura pazurem i później nie umiem tego przeczytać. A ja to przeczytam, ale no. Prawie jednak czasem ten gryzmo... O, na gryzmole, że nic nie rozumiem z tego. O, i to jest coś, co ten... 10 na 13. Zgadzam się. Tak, zgadzam się. Dobrze, że nie dali tego prawdziwego wieku, w sensie na przykład dali ten 8, nie? I ja bym powiedziała jeszcze, że tak, niechcący i by wszyscy pomyśleli, że to jest mój wiek, nie? Ale nie. Tak, więc myślę, że to jest chyba czas, żeby zakończyć ten odcinek, więc jeśli odcinek Ci się spodobał i w ogóle, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, a i jeszcze no, napisz placek i będę wiedzieć, że obejrzałeś ten odcinek do końca i dam Ci serduszko. I będzie mi bardzo wdzięcznie, jak napiszesz. Było już tak na jednym odcinku, ale ok. A jak napiszesz komentarz i napiszesz placka, to będzie trochę mi smutno, ale dam ci serce i tak, bo ja lubię dawać serce. No, nawet jak będziesz mnie hejtować, to dam ci serce. Chociaż jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ktoś mnie hejtował. Oprócz tego, jak jeden raz nagrywałam strasznie cringe'owe odcinki, ale to nieważne. To było na innym kanale. Tego nie wspominajmy tego, bo to było straszne. Ale dobra, pa pa! Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i no.